Czy poznajecie tego pana? Jest to wybitny polski reżyser Krzysztof Zanussi, tegoroczny zdobywca Platynowych Lwów w Gdyni. O nim opowie nam wybitny polski krytyk filmowy Andrzej Bukowiecki. Krzysztof Zanussi dostaje Nagrodę Platynowych Lwów. Za co dostaje tą nagrodę?
Nagroda Platynowe Lwy to jest nagroda za całokształt twórczości. W tym roku będzie ona wręczona panu Krzysztofowi Zanussiemu. Oczywiście także z pewnych względów formalnych, bo obchodzi osiemdziesiąte urodziny i jest rok dwa tysiące dziewiętnasty jest rokiem pięćdziesiątej rocznicy premiery jego głośnego debiutu filmu Struktura Kryształu.
Wiesz, dojrzali ludzie spadają. Co, dojrzewasz? <laughs> Oj.
Ale oczywiście to by nie wystarczyło. Za Platynowymi Lwami, za całokształt twórczości przemawia przede wszystkim ta twórczość. Bardzo mądra, bardzo piękna, różnorodna i będąca trwałym wkładem w polską kulturę filmową i w światową sztukę filmową, biorąc pod uwagę liczne nagrody, które spłynęły na pana Krzysztofa Zanussiego w, w trakcie jego wieloletniej kariery w, i w kraju, i, i za granicą. No, lista tych wielkich, głośnych filmów, które, które zrobił, jest olbrzymia, więc można wymienić po Strukturze Kryształu tylko tak głośne jak Życie rodzinne, Barwy ochronne, Spirala, Kontrakt, Z dalekiego kraju, film o młodości przyszłego papieża Polaka Jana Pawła drugiego. No, dziesiątki filmów, ponadto jest to też twórczość teatralna i jest to też postać bardzo ważna w ogóle w polskim kinie, w polskiej kulturze. Człowiek światowy, człowiek znający bardzo wiele języków, człowiek, który ma ogromny potencjał intelektualny, bo zanim studiował w szkole filmowej w Łodzi, studiował, studiował fizykę, humanista w całym tego słowa znaczeniu, o bardzo rozległej wiedzy humanistycznej i nie tylko.
Jednak nazwisko pana Zanussiego wśród młodych ludzi jednak nie jest jakoś szczególnie rozpoznawalne. Jaki film pan polecił dla młodego widza, żeby pokochał kino pana Zanussiego?
Dobre pytanie i to jest ciekawe, że nie jest to nazwisko dobrze znane wśród młodych ludzi, bo przecież pan Krzysztof Zanussi, no, mimo swoich niemłodych lat jest wciąż człowiekiem młodym, młodym duchem, młodym, wspaniałym intelektem. Jest też, co trzeba powiedzieć, przez wiele lat był dyrektorem wspaniałego studia filmowego TOR, prawda, dawniej zespołu filmowego, w którym po, po powstały z, z, znakomite filmy, nie tylko jego, ale innych wybitnych polskich reżyserów. I dziwne jest to o tyle, że właśnie do dzisiaj kręci, realizuje ciekawe filmy. W zeszłym roku tutaj miał swój film na festiwalu, jest w ogóle aktywny, wypowiada się na różne te, te tematy, ale z drugiej strony faktycznie rozumiem trochę młodzież, bo jak gdyby te swoje naj, naj, najwspanialsze sukcesy miał kilka dekad temu, w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. I tu jest, to są filmy, które młodzi ludzie wręcz powinni zobaczyć, żeby lepiej zrozumieć najnowszą historię Polski, historię P R L. Na przykład jego wielki wkład, właściwie taki inicjacyjny, w jeden z najważniejszych nurtów w polskim kinie powojennym, czyli kino moralnego niepokoju. Dzieło, moim zdaniem, dzieło jego życia, Barwy ochronne z wielkimi kreacjami Zbigniewa Zapasiewicza i Piotra Garlickiego. Film, który pokazywał kapitalnie no, taką moralną nieświeżość, mówiąc delikatnie, późnych lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, a robił to jeszcze do tego w sposób inteligentny i bardzo, bardzo dowcipny. Czy Kontrakt, który pokazał się na styku końca lat siedemdziesiątych i przemian, które nastąpiły w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, też takie w stylu Wesela Wyspiańskiego, ale współczesne rozliczenie z, z, z ówczesnymi elitami. Też, do, też, te, też dowcipne, też przewrotne i fajne. I, i, natomiast obok tego jest drugi nurt, bardzo ważny pana Krzysztofa Zanussiego, to są filmy egzystencjalne, dramaty egzystencjalne, filmy o życiu, o wyborach, jakich dokonują ludzie, młodzi ludzie, jak właśnie w Strukturze kryształu, czy w Obliczu śmierci, jak w Spirali, czy w jego filmie, w którym wspaniale wszedł w latach dwutysięcznych, to znaczy Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. Więc jeżeli są wśród młodych ludzi osoby mniej zainteresowane może polityką, a bardziej po prostu życiem człowieka, wyborami, jakich człowiek dokonuje, egzystencją, bólem, jakim ta egzystencja niesie. Tutaj też Iluminacja, jego legendarny film z połowy lat siedemdziesiątych właśnie, o poszukiwaniu własnej drogi życiowej. To znajdzie w twórczości Krzysztofa Zanussiego drogowskazy. Może nie odpowiedzi na wszystkie pytania, ale pytania, które powinien sobie postawić.
Dziękuję bardzo za rozmowę i za przybliżenie nazwiska bardzo znanego, bardzo docenio- niedocenionego może wśród młodych widzów reżysera Krzysztofa
A to nazwisko zasługuje na docenienie z bardzo prostego powodu. To jeden z najwybitniejszych reżyserów w Polsce i na świecie.